Trener zespołu Skry Częstochowa Jakub Dziółka. Panie trenerze, to spotkanie potoczyło się dla was chyba najgorzej jak mogło, bo straciliście bramkę na początku pierwszej i na początku drugiej połowy, w takich newralgicznych momentach.
No tak, to my mieliśmy cel strzelić bramkę w pierwszym kwadransie meczu, a zrobił to Górnik Wałbrzych, nie strzelając na bramkę, tylko rzucając piłkę ręką z autu. A potem staraliśmy się grać o dobry wynik, ale przegraliśmy.
No właśnie, to spotkanie wyglądało w ten sposób, że Górnik strzelił bramkę i potem się bronił. Wy w pierwszej połowie stworzyliście sporo sytuacji i trochę boli to, że brakowało tej skuteczności.
To nie była skuteczność, to były złe decyzje, złe wybory zawodników, od których wymagamy dobrych decyzji, bo są to zawodnicy doświadczeni i tydzień temu już mieliśmy ten przypadek, że podejmowaliśmy złe decyzje w ataku. Cóż z tego, że stwarzamy sytuację, ale na tą chwilę złe decyzje spowodowały, że nie strzeliliśmy bramki.
Z kolei w drugiej połowie utrzymywaliście się długo przy piłce na połowie rywala, ale tych sytuacji już nie było tak dużo jak w pierwszej, takich klarownych. Dochodziliście do pola karnego, ale to nie były takie zagrożenia. Były dwie takie kontrowersje, po których sędzia mógł podyktować rzut karny, ale tego karnego nie było.
No tak, no wiemy, że psychika zawodników w szatni była, że tak powiem, nazwijmy to u góry, ale po stracie drugiej bramki u niektórych już była pewno w przeponie albo poniżej i gdzieś mieliśmy być zdeterminowani do tego, żeby strzelić bramkę jak najwyrównującą, ale potem to już tak jest no, w sporcie, że bije się przysłowiowo głową w mur.
Można mówić o zlekceważeniu rywala, bo Górnik to jest niby ostatnia drużyna w tabeli przed tym meczem, ale oni w te dwa ostatnie spotkania zagrali dobrze, nie dali się pokonać silnym rywalom.
Nie, o zlekceważeniu to byśmy mówili, jakbyśmy byli drużyną gorszą, a nie byliśmy pod względem, że tak powiem, piłkarskim na pewno. Gdyby Górnik nas tutaj zdominował i zawodnicy przegrywaliby pojedynki w defensywie, Kamil Kosut musiałby, że tak powiem, interweniować 15 razy, a nie raz, albo tam kilka razy, łapiąc piłki do rąk, to wtedy moglibyśmy mówić o zlekceważeniu. Ja to nie ukrywam, też podkreśliłem na odprawie, że utrzymując się w tej trzeciej lidze śląsko-opolskiej, te spotkania z tymi drużynami z dołu tabeli wygraliśmy i to nam dało jak gdyby utrzymanie, czy te piąte miejsce. Mieliśmy większy problem z tymi drużynami, które są razem z nami teraz. Więc myślę, że zawodnicy do tego podeszli na 100% i tutaj akurat zarzutu na pewno nie będę miał do nich takiego.
Ostatnie pytanie. W trakcie meczu dosłuchałem się, jak pan miał pretensje do sędziego liniowego o to, że co mecz to inna interpretacja odnośnie decyzji sędziowskich. To na pewno jest bardzo irytujące dla samych piłkarzy, a zwłaszcza dla trenerów, bo wy doświadczacie różnych sytuacji w każdym meczu. To jest problem w polskiej piłce, tak bym to ujął.
To są emocje po części, tak? I gdzieś tam te słowa kierowane do sędziego to też jest gdzieś tam gra, gdzieś tam pewno jakiś element, że tak powiem, wpływu na sędziego, bo tak to jest w piłce. Ja nie ukrywam, że też gdzieś staramy się analizować sędziego, który będzie nam sędziował, na ile pozwala grać agresywnie, na ile pozwala być agresywnym na boisku, tak? Dzisiaj, że tak powiem, różnie to bywało i najgorsze pewno dla zawodników tak jest przynajmniej, że te decyzje nie są takie konsekwentne, tak powiem. Nie mówię o nie, absolutnie nie krytykuję tutaj sędziego, ale nie są konsekwentne w tym wszystkim i gdzieś ta gra potem jest taka rwana, no ale tak jest, no, sędziowie też się uczą, my też się uczymy, nie jesteśmy najmądrzejsi i tak pewno będzie.
A w szatni padły mocne słowa? Jeszcze dopytam.
Nie, no powiem szczerze, ciężko mi cokolwiek powiedzieć, pewno muszę to na chłodno, bo cóż z tego, że będziemy krzyczeć, no nie możemy, że tak powiem, co tydzień krzyczeć po sobie, bo stanie się to, że tak powiem, taką zwyczajem i nie będzie to kompletnie miało jakby wpływu na zawodników, tak? Cóż z tego, oni są dorośli, sami wiedzą, że zagrali, że tak powiem, za 0 złotych, tak to nazwę, bo każdy ma jakąś tam premię za ten mecz i tyle. Dzięki.